Łączenie, yy, sklep, dół, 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 Snoop Dogg, kup. I w tym momencie, moi drodzy, kupiłem pierwszy rekord jak najszybszego zakupu skina od momentu wejścia do gry. A jeżeli to ty chciałbyś wygrać Snoop Dogga z lotnią i kilofem, to w tym momencie jak najszybciej napisz w komentarzu, co według ciebie znajduje się w tej oto szklance. Pamiętaj o tym, że wszystkie nagrody są dla wspierających, którzy tutaj w sklepie wpisują kodzik J A C O B. A w dzisiejszym odcinku zobaczysz pięć nowych rekordów, które oczywiście ja będę pobijał bądź ustanawiał w Fortnite O G. <clears throat> A jak pod tym odcinkiem zostawicie siedemnaście tysięcy siedemset dwadzieścia jeden polubień, to misiaczki lecimy z daily. Więc tu widzisz czerwony guzik, ciśnij taki sam tam na dole, <clears throat> a ja już nie cringe'uję i zaczynamy. Od pierwszego rekordu związanego z powrotem tej oto miejscówki, na której Kepcio, Manojek i Smarty robili setki razy Skybase'y, ale moim zadaniem dzisiaj będzie zrobienie jak najszybszego Skybase'a, czyli jak najszybsze dojście na sam Sky Limit. Puf, skaczę, klikam stoper i gotujemy. Akcja tartak. Chodź tu, typie. Chodź tu. Dobra, idealnie. Farmię szybko macy, bo tutaj te macy się farmi mega prosto. pięćdziesiąt sekund za mną, idealnie, prawie. Jest kap drewna. Brakuje już tylko troszkę, ale to troszkę metalu i mogę zacząć Skybase. Góra, oponka i jedziemy. Speedrun. Proszę, nie kolapsujcie, to to będę miał. Nie kolapsujcie, to to będę miał. Lecę. Cały czas jeszcze żyję. Minuta pięćdziesiąt. Speed, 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 speed. Tutaj liczy się każda sekunda w tym rekordzie. Jeszcze podciągnij, Jakubek. Dawaj. Za chwilę powinien być max high, proszę. Proszę, żeby był max high. No kiedy jest max high w tym Fortnite O G? Ale dobrze, że ja te macy dofarmiłem. Boże, jak dobrze. Zaraz kończą mi się macy. Jest, jest max high. Jest max high, mamy to! W niecałe dwie minuty dwadzieścia osiem sekund udało nam się dojść na sky limit. Proszę bardzo, moi drodzy. Mamy to! A to, ziomek pode mną. O, jeszcze go zabiłem. Czekaj, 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 czekaj. Trolka, pozdrawiam serdecznie. To chyba był w ogóle najszybszy ska- frag ze Sky Limitu też. Tak mi się wydaje, więc jeszcze drugi rekord. Kolego, ty wiesz, z kim ty masz do czynienia? Chyba nie wiesz. Ty nie wiesz. Dobra, widzowie, wychodzimy z tej gry, bo zaraz jeszcze jakieś kolejne rekordy pobiję, nie ma to tamto. Więc dopiero teraz możemy przejść do pobijania trzeciego rekordu, podczas którego w jak najszybszym czasie będę musiał zdobyć trzy mityczne itemy bez najmniejszej pomocy żadnych pomagierów. Sam solo. A całą przygodę zacznę na siedzibie Doga. Siup. Klikam. To to pompa, chłopie. Idealny landing. Idealny. Oho, jednak nie. Ale mnie ziomek wydymał. Jak chciał bez mydła. Pompeczka, witam. On mnie wysadzi. Snoop Dogg, giń. No giń! Zginął, dobra. Tylko co z tego? O, no właśnie. No właśnie, no i ten rekord będzie ciężki. <clears throat> Nie udało się. Lecimy raz jeszcze. Skaczę, włączam i mam plan. Zobaczycie. O nie, to się uda, to się musi udać. Każda sekunda się liczy. Big Pota, bocik jest pode mną na tysiąc procent. Wystarczy, że go jak najszybciej zdetonuję. Giń, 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 giń.
Dawaj mi to, mityk, mityk. Weź się posuń, gruby. Gruby się nie posuwa. Dobra, mam mityka. Nie tracę czasu. W minutę, nawet mniej go zdobyłem. Cały czas idę do przodu. Furmana z nitro i jedziemy. Po drugiego. Zmiana. Żeby mieć więcej paliwa. Jestem. O nie, fura się topi, ale jestem. Weź wysiądź z tego. Zero maców na koncie. Gdzie jest bocik? Halo, witam. Giń, giń, giń. Strzelasz jak Smarty, pozdrawiam, dawaj łuk. Łuk. Niecałe trzy minuty, mam dwa mityki, jest ekstra. Proszę, proszę, żeby ten ostatni był na jachcie, albo żebym znalazł gościa. Uhu, jaki rekordzik się szykuje. Akcja łódka. Ziomek nastrzela. Zostaw, zostaw, stary. Nie mam maców. Ja mam zero maców, dokładnie zero maców. Dobra, ale żyję. Super. Uff, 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 uff. tysiąc sześćset metrów. O ile się nie mylę, tak jest. Tutaj będzie kolejny whiplashyk. Tego potrzebujemy. Czemu się nie da? Daj, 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 jedź, jedź, jedź. Potrzebuję leczenia, bo będę wchodził do zona. Kapusty, kapusty, kapusty. Fajnie, padamy. Lód, ziomek, oj, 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 oj. On ma tego kałacha. Chodź tu, nobie. Wjeżdżam w ciebie. Nie mam zbytnio tych maców, w ogóle ich nie mam. O kurde, chyba jestem dead, widzowie. Dostał? Ja pierdzielę, też dostałem. Gdzie on jest? Kapusta. Potrzebuję tych maców, potrzebuję tych maców. Oj, chłop chce mnie zabić. Zdecydowanie chłop chce mnie zabić. Wjeżdżam w tego ziomala, no ma tego kałacha na tysiąc procent. Chodź tu. Giń. Krak. Musisz być mój. Nie, nie, tak! Dawaj, kałach, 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 kałach. Jest kałach, trzy mityki w ekwipunku. I to w sześć minut pięćdziesiąt pięć sekund. Widzowie, rekordzik. To jest rekordzik praktycznie nie do pobicia. Tu się wszystko ułożyło. O Boże. I po wykonaniu rekordu uznałem, że sam dla siebie dogram sobie tę gierkę do końca. I niestety sami zobaczcie, co się wydarzyło. Chodź tu, moje. Nie mam ammo, nie mam ammo. Czemu ja nie mam ammo? Nie pij tego. No i mi wyrąbał. No i to jest odwrót, widzowie. To jest kurde odwrót. O, dostałem jeszcze kraka od jakiegoś zioma z góry. Dostał też dużo. W teorii mogę iść na plecy z dwunastoma ammo. Oj, chyba nie mogę. To chyba było głupie. Giń. Dobra, wszystko trafiłem. Zajebiście. Nie. I to właśnie ta porażka skłoniła mnie do pobicia czwartego rekordu. Jakim jest zdobycie jak największej liczby fragów tylko i wyłącznie przy użyciu mitycznych itemów, z uwzględnieniem tego, że muszę zrobić przynajmniej jednego fraga każdym z tych mitycznych itemów. Zaczynamy przygodę od zwabienia koleżki. Giń, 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 giń. Ekstra. Zabieram Tomigana i Big Potę. Chłop za mną. Dostał. Może być mój pierwszy frag. Jest. Drugi. Jest. Dobra, to już nie człowiek, to już nie człowiek, super. Dwa fragi z mityka. Jebiga, muszę wychillować. I coś jeszcze tutaj biega. Bocik. Otwieramy safe, żeby mieć ammo i zaraz lecimy dalej. Fragi. Tylko muszę pamiętać, żeby z mityka. Pompa to ostateczność. Halo, ludzie. O, dzień dobry, witam serdecznie pana kolegę. Mam Tomigana, pozdrawiam. Okej, fajnie poszło. Halo, samochodzik, dzień dobry, witam. Trzy kile na razie. Tu, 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 tu. Ja lecę po fragi. Słyszałem, słyszałem. Kolega może mieć kałaszka jeszcze przy okazji. O ja pierdzielę, kolega to może mi zrobić dziecko, właśnie mi to zrobił. Spokój, spokój. Chwila, chwila chillu. Mam mitycznego kałacha, jest przy mnie. Nie będzie się tego spodziewał. Zarąbiście.
On miał tego kałacha? Tak jest. Superancko. Jest, mam kałacha, mam Tomigana, brakuje mi już tylko łuku. Ale Slurpee jest za daleko, więc muszę liczyć na to, że znajdę kogoś, kto ma łuk. Wyrzucam już pompę i kolejny ziomal na mnie. Chodź tu, chodź tu. Gin! Dobra, ginie, fajnie, fajnie. O Boże, ale miałem zawał. Wtedy już mówię, dobra, jest koniec. Już jest koniec, już, już nic nie zrobię, tak? A tu proszę na bardzo, nagle Sikalafon, wszystko wyszło. Spadamy stąd. Bo wydaje mi się, że więcej fragów już tutaj miał nie będę. Nie no, snajper. Snajper elite na mnie. Misiu. Oj, ten kałach też jest potężny. Potężny kałaszek. Chodź, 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 chodź. Wjeżdżam i rozjeżdżam. O, on mnie zamknął. Okej, niedobrze. Kolejny idzie. On jest na mnie. Nic nie jest moje. O Jezus, boksowałem go przez przypadek. Chodź, misiu. Misiu jest yy, blady. Śpi. Jeszcze jeden idzie, okej. A nie, to mój ziomek, tak? Nie, to mój ziomek, no to stary. O to chodzi, o to chodzi. Bardzo dobrze, Snoopy. Się zachowujesz, tak ma być. Czuję, czuję tutaj kogoś. Coś słyszałem nawet. O, samochód, okej, dobra. To też może być. Wjeżdżasz we mnie? Kolega we mnie jedzie. Kolego! <clears throat> Ten Tommy Gun to jest tak mocarny, jak będzie minigun. Widzowie, dajcie znać, czy czekacie na miniguna, przecież to będzie złoto. Kroki słyszę. O ty nobie. Ziomek mi uciekł, ale bo jeszcze jest jeden w tym domku, jeszcze tego nie wiem. Coś do mnie strzela. Ten typo. No, no, niestety. Niestety się nie udało, kolego. To nie tamtego. Chłopie, dziewięć fragów już tylko z mityków. Na mnie nie? Czemu? Czemu ty go zabiłeś?
Czemu?
Oj. Oj, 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 oj. Kolejny dead. Chyba tutaj nam się Mandrzejek przypałętał. Na dole jest drift, prawda? Jest, jest, jest. Gdzie samochodnicy? Jest i on. Farmer. Ła, coś strzela? To tu jest dwóch, dobra. Tamten mnie wkurza. A ten śpi. I Maniek, dead. Zadymka. Dawaj R P G. Oj, on nie da R P G. Co ty robisz, Maniek? O kurde. Dawaj go. Tak, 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 tak. Weź tego R P G, to se wstać, no właśnie. Dobra, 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 poszło. Chociaż taktyczkę, kurczę, miał niezłą. Bierzemy. Tysiąc spazów, wiadomo, bo to nowy sezon. Tutaj spaz to jest jak, nie wiem, szary tactical kiedyś. Nie no, coraz mniej ludzi, a ja dalej nie mam łuku i przez to nie wykonam tego rekordu. Cie, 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 cie. Panie bociku, witam ja cię. Ty gdzie ty jesteś? Halo, halo. Halo, halo, nie wiem, czy to bocik, ale... O, nie bocik chyba. Mam zagubiony, tak? To jakiś fight zakończony. A tu agencik chyba z tego fightu. Witam, kałaszek lepszy. Przysięgam, te mityki są tak O P, tak O P. Ej, ciekawe, czy da się przewieźć na dachu samochodu drop. To jest dobre pytanie. Rozwalmy balonik i pojedźmy teraz. O, nie da się. E, mit o balony. No to masz przesrane. Nie, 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 nie.
Oj, oj, oj. Daszek, dobra, fajnie. Hej, grandzik. Na plecach kolejny śpi. A ten co robi? On ze Snoopim sobie siedzi tam na dole, czy o co chodzi? On mi bije Snoopiego. O, jesteś niepoważny chyba, chłopcze. Chyba jesteś niepoważny, wiesz? Wypierdzielaj z tym spazem. Nie bije dwieście. Nie oglądałeś mitów, dobra. Dawać mi tutaj łuk bum bum. Mam to. Trzy mityczne itemy w E Q. Co, Jacob? Czy to prawda, że z każdego zrzutu wypada launchpad? O nie. No to beka. Ale jajo, widz mnie w komentarzu oszukał. Top dwa i ostatnią osobę muszę wyeliminować z łuku. Miejscówka Mateuszka. Widzę, że chyba, chyba bez człowieka. Niestety. Ej, gdzie jest ten ziomek? Dobra, wiem. W tym domku siedzi. Co za agent? Ty, Maniek. Maniek tańczy. I tym oto pięknym akcentem. Nie! Proszę, Maniek! Maniek ginie i mamy dziewiętnaście fragów tylko i wyłącznie mitykami. Nie wiem, czy to jest rekordzik, ale myślę, że może być. Myślę, że może być. Wśród youtuberów na tysiąc procent to jest nowy rekord. I uwaga, to jeszcze nie koniec, ponieważ ostatni rekord w dzisiejszym odcinku będzie związany z tymi oto krasnoludkami, <clears throat> które pamiętają tylko O G gracze. Nie wiem, czy ktoś z was w ogóle wie, o co z nimi chodzi, ale w przeszłości w Fortnite wszyscy ich szukali, żeby jak najszybciej zdobyć jak najwięcej punktów doświadczenia. Aktualnie mamy ich na mapie aż dziesięć i moim zadaniem będzie zebranie całej dziesiątki krasnali w jak najszybszym czasie. Puf! Fokus, fokus, skaczę i od razu klikam stoper. Proszę, ile tu leci ludzi, dobra. Ja po prostu wskakuję, zgarniam krasnala numer jeden i wyskakuję. Spadam, chłopaki, nie bijcie mnie, nie bijcie mnie. Ja pierdzielę, typek na mnie. Uciekam, nie walczę, nie ma sensu. Jest big, rare item w tym sezonie. Kokoski i mam plan, mam duży mózg. To jest łódka. Jedź, byle szybko, kubula, jedź! Mam plecy, gościu będzie strzelał. Jadę, dobra, jest super. Kurde, dało mi strefę najgorzej. Fatalnie. Drugi krasnolud, idealnie, dobra, chociaż to nam na razie wychodzi. Mamy drugiego i żyjemy, jest spoko. Lecimy dalej. Nasz kolejny przystanek. Ała, ała, no to nie było mądre, niedobrze. Pa, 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 nie strzelajcie, dziękuję. Oho, typek właśnie wszedł. Zarąbiście, proszę, leć, nie strzelaj, leć, nie strzelaj. Bo tutaj powinien być mój trzeci krasnoludek, chłopie, robię rekord, robię rekord, mamy go, siema misiu. trzy z dziesięciu w trzy minuty. Bocik i samochód się nie zrespił koło bota. Najgorzej. Jest czwarty i co najważniejsze, mamy apteczkę. A, obok rifta i to nie jest przypadek, ja tą drogę całą zaplanowałem. Teraz już tylko ląduję prosto na furze. O, pofajcie, maloła. Nie maloła. Giń, dobra, dzięki. Lecę dalej, lecę dalej, fragi mi tutaj nic nie dają, licz się tylko krasnolud. Trzeba zaparkować tutaj, fajnie. Kulturalnie zejść po następnego krasnoludka. Idealnie, idealnie. Nie no, robimy to, robimy to, widzowie. Jeszcze ziomeczek po drodze. Chodź tu, chodź tu. I kolejny, żegnam. Jadę, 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 tempo. O kurde, już jest strefa. Ja nie wiem, czy ja dam radę z tym rekordem jednak. Wymiana fury, krasnoludek.
Chodź tu, chodź tu. Ekstra, kolejny, nie wiem, który już. Przerwa na kukurydzę. Nie no, zero presji, zero presji, zero stresu. Jedź, jedź, gruby. Nie wiem, gdzie jest ten krasnolud, to jest najgorsze. Dobra, mam go, mam go, mam misiaka i mam krasnoluda. O, ten sobie ładnie tutaj utknął. Daj leczenie, daj leczenie. No ale gówno, ty kewy mi daje. Jak kewów w tym sezonie normalnie nie ma, to teraz mi je daje. tysiąc dwieście metrów. Nie utop się, bo jak się utopisz... Dobra, nie utopi się, nie utopi się. Ej, dobra, ja mam coraz mniej H P. Jezu, apteczka, jak dobrze. jedenasta minuta, kolejny krasnolud. Ej, jest zarąbiście, jest tak dobrze. No może jednak nie aż tak dobrze, bo za chwilę mi się paliwo kończy. Nie, nie mam paliwa do dupy. Jedz jabłka, jedz jabłka. Misiu w krzaku, krasnoludek obok, dobra, jeszcze jeden i mogę iść do strefy, jeszcze jeden i mogę iść do strefy. Proszę, speedrun, to jest chyba ostatni, tak mi się wydaje, mamy to, tak? Znaleziono wszystkie krasnale. Let's go, let's go. I to w czasie dwunastu minut czterdziestu jeden sekund. Jak uda mi się zrobić parę fragensików, to, moi drodzy, jest szansa, że będę miał kolejny rekord w postaci największej liczby zdobytego P D w sposób oczywiście uczciwy w ciągu jednej gry. O nie, o nie, kolega ma kolegę, rozumiem. I kolega ma bossa. Wysadzam go, wysadzam go, dostał. Ale gdzie ty uciekasz, łosiu? O, ognisko leczy przez rampę, tego nie wiedziałem. Mit potwierdzony. O kurde, ziomek z tym miniganem, tomiganem. Chodź tu. Dostał rampę, jest git, jest git. Dawaj go, dawaj go, dostał kraka. Mam cię, dziękuję, serdecznie pozdrawiam. Top cztery. I robimy ziomeczkowi akuku. Dobra, ziomek trochę mi zrobił akuku, ale śpi... Co? trzysta sześć tysięcy sto P D. Ja nie wiem, czy to jest rekord. Dajcie znać. Papa, widzę, pamiętajcie o kodziku J A C O B. Miłego.